Cześć, nazywam się Juliusz Pobiedziński, zapraszam na kulisy K P Piła.
Wiecie, moi drodzy Państwo, że mecze pomiędzy Kłosem Budzyń a K P Piła rządzą się złymi prawami. A więc nie muszę nikomu przypominać, że dziś dopingujemy i wspieramy.
Przed meczem Kłos Budzyń K P Piła jest z nami Dominik Kluk, zawodnik klubu piłkarskiego Piła. Czego się tutaj spodziewamy, Dominik? Poza tym, że ładnego boiska, jak zwykle przygotowana murawa i może Jupitery zaświecą.
Yy... Oby dobrego widowiska. No już jest troszkę późno, także oby było dobre widowisko. Mecz jest o tej godzinie, o której trenujemy, także mamy nadzieję, że organizmy są przygotowane na, na takie po prostu warunki.
No dobrze, a czego się spodziewamy po zawodnikach K P Piła dzisiaj?
no, walki, zaangażowania i zwycięstwa, tak? Każdy by chciał, żebyśmy te trzy punkty dopisali i pieli się w górę tabeli.
W środę graliśmy puchar, ma to jakiekolwiek znaczenie dla nas i dla zawodników grających w piątej lidze, czy kompletnie nie?
Na pewno ma. Sądzę, że, że takie puchary zostają w nogach i <clears throat> niekiedy odbijają się czkawką. Jednak no, u nas kilku zawodników nie było na tym pucharze, no, ze względów osobistych, prywatnych, służbowych, także mamy nadzieję, że po prostu będzie dobrze.
Kłos Budzyń, drużyna tobie znana.
To znaczy kilku zawodników, kilku zawodników znam, a prywatnie jeszcze pracuję w Chodzieży, <laughs> także tutaj, tutaj chłopaków z okolic znam i kojarzę, także z Łukaszem Zengerem mieliśmy przyjemność grać razem w Czarnkowie, także bardzo dobry zawodnik. Oby zdrowie mu dopisywało, a dzisiaj mu nie szło. <laughs> O tak.
Człowiek w powiecie chodzieskim znany, z nami był Dominik Kluk, dzięki.
Dzięki.
My tu musimy tradycyjnie tą waszą giętę pochwalić. Tym razem z nami Kacper Wegera, drugi trener klubu piłkarskiego Piła. Kacper, mecze w Budzyniu to były zawsze meczami emocjonującymi. Czego się spodziewamy dzisiaj?
Pięknego meczu piłkarskiego przede wszystkim, bo jest świetnie przygotowana murawa i mam nadzieję, że dostarczymy najpiękniejszych piłkarskich emocji.
Domyślam się, że sztab analizował grę Kłosa. Jak to w tym sezonie wyglądało z waszego punktu widzenia szkoleniowego?
Bardzo podobny start do naszego. Nazwałbym go delikatnie, może nie falstartem, ale, ale na pewno oczekiwania kibiców Kłosa były wyższe niż to, w jaki sposób rozpoczął sezon zespół z Budzynia. Ostatnio wyniki lepsze, tak samo jak i nasze, natomiast liczymy na to, że to my dzisiaj będziemy, utrzymamy pasę zwycięstw.
Czy można powiedzieć, że oba zespoły są na pewnej fali wznoszącej? No bo ostatnie mecze to są same wygrane.
Na pewno. No, dzisiaj taki, można powiedzieć, dla jednego drugiego zespołu mocny sprawdzian. Wierzymy w własne siły, jesteśmy dobrze przygotowani, mamy serię trzech zwycięstw, więc liczymy dzisiaj na, na czwarte.
No jedno zwycięstwo było w środku tygodnia. Ma to jakiekolwiek znaczenie, rozegranie takiego meczu?
Traktujemy bardzo poważnie Puchar Polski, natomiast w tym meczu, tak jak wszyscy wiedzą, wyszli, wyszli chłopcy, zawodnicy, którzy na, na meczach ligowych zazwyczaj dostają mniej minut. Chcieliśmy sprawdzić i podtrzymać ich meczową dyspozycję, tak żeby byli gotowi do grania zawsze wtedy, kiedy będziemy tego potrzebowali. Fajnie, że są te mecze w środku tygodnia, bo naprawdę oddają kilka różnych możliwości na sprawdzenie różnych taktyk, sprawdzenia zawodników, no i przede wszystkim utrzymania meczowego rytmu.
Choć dzisiaj e, można powiedzieć, e, jakbyśmy tego meczu w środku tygodnia nie mieli, to byśmy mogli ukuć stwierdzenie, zwycięskiego składu się nie zmienia?
I tak jest, tak jest. Wychodzimy tak samo jak w poprzednim meczu ligowym ze Spartą Szamotuły.
Co prawda pierwsza połowa mogła się kibicom podobać, bo było bardzo dużo bramek. W drugiej połowie to my przechyliliśmy szalę zwycięstwa na drugą stronę i dlatego też wychodzimy tak samo jak w poprzednim meczu.
To jakie wnioski zostały wyciągnięte przez sztab, który, któremu niespecjalnie podobała się pierwsza połowa, niespecjalnie w cudzysłowie?
No na pewno chcieliśmy poprawić grę w obronie, no bo stracili, tracimy od początku sezonu tak naprawdę bramki. Nie chcę tego nazwać przypadkowo, przypadkowymi, natomiast gra w obronie jeszcze tutaj u nas szwankuje i liczymy na to, że z treningu na trening będziemy w tej formacji grali zdecydowanie lepiej.
Dzięki, Kacper. Jest z nami Kacper Ryczek tym razem. Kacper, w Budzyniu to zawsze było ciężko,
Ano, było, było. E, no dobra drużyna, dobre boisko, drużyna grająca w piłkę. Zawsze to były ciężkie, ale też fajne mecze.
ale na czym ta fajność polegała?
E, dużo jakości piłkarskiej uważam, że, że tutaj e, zawsze spotykamy. I to jest przyjemne dla oka, przyjemne dla zawodników e, na boisku, a że drużyna przeciwna też chce grać w piłkę i, i uważam, że to dlatego.
A spodziewasz się dzisiaj jakiego meczu?
E, równie wysoko, wysokiej jakości piłkarskiej, mm, intensywności. Mm, uważam, że będzie mecz dobry. E, spodziewam się kilku bramek, e, ale w wyniku wytypować e, nie, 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 nawet nie będę próbował.
No dobra, ale powiedz mi, biorąc pod uwagę siłę ofensywną obu zespołów, to będzie trudny mecz dla formacji defensywnych?
Na pewno, to na pewno. E, mam nadzieję, że drużyna Kłosa będzie miała większe trudności z pilnowaniem naszych chłopaków. I na pewno, na pewno to będzie sprawdzian e, dla obrony jednej i drugiej. E, no, u nas troszeczkę to szwankuje, trochę dużo bramek tracimy w porównaniu z poprzednim sezonem, e, więc fajnie byłoby zagrać tutaj na, na zero z tyłu i, no i dzięki temu, dzięki temu po prostu no, już grać się lepiej w tej defensywie.
Witamy Państwa bardzo serdecznie ze skrótu spotkania Klub Piłkarski Piła kontra Kłos Budzyń. Jesteśmy w Budzyniu. Oba zespoły podbudowane zwycięstwami w ostatnich spotkaniach spotykają się na tym fantastycznym obiekcie.
Teraz akcja Kłosa, dośrodkowanie w pole karne. Wybijali gracze K P na rzut z autu. Teraz podanie przed pole karne. Łukasz Garguliński uderzał, ale bardzo niecelnie. Dobry pomysł. Teraz Dominik Szymański za to próbował swoich szans, a to już rzut wolny. Kacper Zieliński, słupek! Miał okazję do dobitki Jan Stasiak, ale na wykroku złapany i nie doszedł do tej okazji. Teraz Miłosz Kowalski, piłka na przedpole, Adrian Michalak i gol! jeden do zera prowadzi klub piłkarski Piła w trzydziestej pierwszej minucie. Adrian Michalak no przeciął to zagranie wysoko uniesioną nogą, wyprowadzając potężne uderzenie, na które nie mógł zareagować bramkarz, nie miał nic do powiedzenia Mateusz Haufa. I klasyczna już cieszynka Adriana Michalaka, czy klasyczna, chodzi mi oczywiście trendująca pośród najlepszych piłkarzy, zarówno polskich, jak i zagranicznych.
I w trzydziestej drugiej minucie na zero
Ma to i klub piłkarski Piła. Teraz Dominik Bednarski w pole karne. Odbijał to Kamil Czapla. Było groźnie. Teraz jeszcze jedna wrzutka. Radosław Góźdź wybijał na rzut rożny. Końcówka pierwszej połowy bardzo aktywna w wykonaniu Kłosa. Michałowski. Znowu była okazja do strzału po stałym fragmencie gry. Jeszcze jedna sytuacja. Blokowany, ta, blokowana ta wrzutka. Jeszcze nie było strzału z dystansu.
przerwę i przegrywamy zero jeden,
Koniec pierwszej połowy. jeden do zera dla klubu piłkarskiego Piła. To już druga część spotkania. Wiktor Antoniewicz, strzał z rzutu wolnego, ale bez większego zagrożenia.
bo nie możemy się wydostać z parkingu.
Teraz jeszcze Michałowski w pole karne wbijał to. Krystian Schreiber też dośrodkowuje. Dominik Bednarski kapitalnie zgarnął piłkę i strzelił i trafił. sześćdziesiąta czwarta minuta. Cieszy się Kłos Budzyń, bowiem jeden do jednego odrabiają straty podopieczni Jakuba Księżniakiewicza. I naprawdę kapitalna akcja indywidualna Dominika Bednarskiego. Dostał piłkę, zgasił ją fenomenalnie, bo przyjmując ją od razu miał ją tak naprawdę gotową do strzału. No a później świetnie przymierzył. Teraz Krystian Schreiber uderzał, ale nieudane to uderzenie. Teraz strzał z rzutu wolnego i Dominik Szymański pokonuje Kamila Czaplę. Jest dwa do jednego. Kłos odrobił już dwie bramki i wychodzi na prowadzenie w siedemdziesiątej minucie. dwa do jednego.
Świetny strzał z dystansu, z rzutu wolnego Dominika Szymańskiego. Wydaje się, że lepiej trochę mógł zachować się Kamil Czapla. Piłka poszła mu po rękach, natomiast nie obronił tego. A tu sytuacja Strużyńskiego, obronił Mateusz Haufa. Jeszcze Patryk Ratajewski wszedł na boisko. Od Oddaje strzał, ale w boczną siatkę. Teraz Piotr Przygocki w pole karne. Nabiegali tam gracze K P. A tutaj jeszcze jedno uderzenie. Broni tym razem Kamil Czapla. I uderza ponownie Patryk Ratajewski. Aktywny po wejściu w drugiej połowie ten skrzydłowy. Teraz Jan Stasiak próbował uderzać, no tak nożycami, prawie przewrotką. Teraz to już była akcja Kłosa. A teraz Filip Czerwiński, strzał z dystansu i gol! Filip Czerwiński, bramka Stadiony Świata, pokonuje, pokonuje bramkarza K P Piła Filip Czerwiński trzy do jednego i już definitywnie K P Piła przegra to spotkanie w Budzyniu. Bramka zamykająca to spotkanie. Jeszcze rzut wolny, Kacper Zieliński uderza, Mateusz Haufa broni, ale to jest koniec. Kłos pokonuje trzy do jednego K P Piła.
Kończy drugą połowę spotkania pomiędzy Kłosem Budzyń.